Dawaj go, dawaj. O kurwa, musi być locha.
Naprawdę jest Arab, chuj wielki węgorz.
Widzę właśnie, no.
Ale będzie ogień, co to?
Dobra, ja stoję i nagrywam.
To węgorz nie?
O koń!
Węgorz.
Ole bydlak!
Kurwa, on ma z metr.
Cicho, cicho, cicho.
Ja ci pierdolę, jaki wielkolud. O Krzychu, nie zerwij go, błagam cię.
Spokojnie.
Ja cię pierdolę.
Niżej, niżej, niżej podrywka.
Ej, dawaj go szybko.
Jeszcze? Czy? Niżej.
O kurwa. Ja cię pierdolę. Odejdź z wędką, Krzysiek, do tyłu. Dawaj, Paweł, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry, do góry.
Kurwa.
Odejdź z wędką, Krzysiek, do tyłu. Paweł, wyżej podrywka. I teraz go do góry. Teraz, teraz. Krzysiek, odejdź z wędką do tyłu. Bo wam poplączę zaraz.
Dobra, czekaj, puść, puść.
Dawaj go do góry i chuj.
Do góry go, Krzysiek. Odejdź z wędką do tyłu, rozumiesz? Dawaj go. Ja cię pierdolę, jaki wielki.
O, ale się bije, jebany.
Uważaj, uważaj, uważaj.
Spoko, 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 spoko.
Nożem, nie?
Przynieś tą butelkę od piwa.
O matko.
Ty, słyszysz, Paweł?
Co?
Weź, Krzysiek, żeby nie wyjebał.
Butelka jest od piwa tam.
Ja mam nóż.
O kurwa.
Dobra, daj ten nóż. Szybko, dawaj.